Czuję się, jakbyśmy wygrali wojnę między Koreą a Japonią. Taki komentarz pojawił się pod filmikiem z F N S Music Festival z roku dwa tysiące dziesiątego, gdzie na scenie wystąpiły najpopularniejsze grupy idolek w swoich krajach. A K B czterdzieści osiem z Japonii i Girls' Generation z Korei. Komentarz ten polubiło ponad dwa tysiące osób i nie bez znaczenia był fakt, że pojawiło się w nim słowo wojna. Jeszcze piętnaście dwadzieścia lat temu płyty z japońską muzyką zalewały półki sklepów muzycznych w różnych częściach Azji. Młode dziewczyny tańczyły na YouTubie układy z J-popowych piosenek, a japońskie zespoły jeden po drugim ogłaszały trasy koncertowe po Europie czy Ameryce. Dziś japoński pop został całkowicie zdetronizowany przez K-pop. Jak do tego doszło? Czy był to całkowity przypadek, różnica talentów, czy może starannie zaplanowana strategia dominacji nad światem? W tym filmiku dowiemy się, dlaczego i w jaki sposób K-pop pokonał J-pop. Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Dwunastoletnia Boa idzie towarzyszyć swojemu starszemu bratu na castingu zorganizowanym przez S M Entertainment, największą ówcześnie agencję talentów w Korei Południowej. Agenci zwracają uwagę jednak nie na brata, a na nią i są tak pewni swojego odkrycia, że proponują dziewczynce podpisanie kontraktu jeszcze tego samego dnia. Po dwóch latach nauki tańca, śpiewu, języka angielskiego i japońskiego, dziewczynka debiutuje i osiąga swoje pierwsze sukcesy. Wielkim przełomem okazuje się dla niej jednak dopiero podpisanie kontraktu z japońską wytwórnią Avex Trax, o które bardzo starał się prezes i założyciel S M Entertainment Lee Soo-man. Strona japońska od razu dostrzegła w dziewczynie bardzo duży potencjał i zgodziła się nią zająć. W dzisiejszych czasach obecność na japońskim rynku gwiazd K-popu nikogo już nie dziwi. Ale uwierzcie, że jeszcze dwadzieścia pięć lat temu sam pomysł próby wypromowania koreańskiego talentu w Japonii należał do raczej ryzykownych. Koreę i Japonię od lat dzieli wiele konfliktów i nie było to bez znaczenia również w świecie rozrywki. Team Avex postawił sobie mimo wszystko ambitny plan zrobienia z Boy gwiazdy z milionami sprzedanych płyt na koncie. By jak najlepiej przygotować się do rozpoczęcia kariery w obcym kraju, młodziutka Boa była zmuszona rzucić szkołę i postawić wszystko na jedną kartę. Po udanym debiucie jej mini-albumu Don't Start Now, który sprzedał się w dziewięćdziesięciu tysiącach egzemplarzy, postanowiono, że dziewczynka przeprowadzi się na jakiś czas do Japonii i skupi się wyłącznie na tamtejszym rynku muzycznym. Ciągłe szlifowanie języka, występy w klubach, w telewizji. Czternastolatka pracowała naprawdę ciężko i robiła ogromne wrażenie na japońskiej publiczności, która nie mogła uwierzyć, że zaledwie czternastoletnia dziewczynka ma już tak dojrzałą prezencję sceniczną I tak świetnie mówi w ich języku. Wysiłek się opłacił. Debiutancki album dziewczyny, Listen to My Heart, wydany w marcu dwa tysiące drugiego roku, sprzedał się w nakładzie miliona egzemplarzy i zadebiutował na pierwszym miejscu japońskiej listy przebojów Oricon jako pierwszy w historii album koreańskiego artysty. Boa dopiero się jednak rozkręcała, bo jej drugi album, Valenti, wydany w styczniu dwa tysiące trzeciego roku, osiągnął jeszcze większy sukces. Nie było już wątpliwości. Japończycy pokochali tę przebojową i ciężko pracującą koreańską nastolatkę. Sama Boa zaś otworzyła drogę do kariery w Japonii wielu innym koreańskim artystom, którzy od tamtej pory śpiewali w Korei po koreańsku, a w Japonii po japońsku. Dlaczego właściwie Koreańczykom aż tak bardzo zależało na karierze w Japonii? Japoński rynek muzyczny zajmuje drugie miejsce na świecie pod względem wielkości, zaraz po amerykańskim. W porównaniu do japońskiego rynek koreański nie jest zbyt duży, dlatego K-pop, aby osiągnąć prawdziwy sukces i zarobić prawdziwe pieniądze, musi skupiać się na zdobywaniu rynków zagranicznych. W tamtym czasie głównym celem był właśnie rynek japoński. Współpraca koreańskiego S M Entertainment i japońskiego Avex układała się znakomicie. Ale dla Koreańczyków nie był to po prostu zwykły kontrakt. Była to również niepowtarzalna okazja do nauki. Sam założyciel Avexu, Masato Matsuura, otwarcie mówi o tym, jak bardzo strona koreańska była zdeterminowana, by osiągnąć sukces i nauczyć się od rynku japońskiego jak najwięcej. Wiedzę tę zabierali później ze sobą do Korei i na jej podstawie tworzyli kolejnych k-popowych artystów. A działać musieli w dość specyficznych warunkach. Po drugiej wojnie światowej i jednocześnie po zakończeniu okupacji Korei przez Japonię w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w Korei panowała silna niechęć do wszystkiego, co japońskie, a rząd wprowadził ścisłe ograniczenia dotyczące importu japońskiej kultury, które co ciekawe zaczęto znosić dopiero w latach dziewięćdziesiątych, czyli naprawdę całkiem niedawno. Ścisłe zakazy dotyczyły również japońskiej muzyki. Oficjalnie nie można było kupować japońskich płyt, puszczać japońskich piosenek w radiu, ani pokazywać występów japońskich artystów w telewizji. Oficjalnie. Nie jest jednak tajemnicą, że wielu Koreańczyków potajemnie kochało japońską popkulturę i mieli swoje własne sposoby na jej sprowadzenie do kraju. Czarny rynek kulturowy działał na tyle prężnie, że J-pop mimo wszystko zyskiwał coraz większą popularność w Korei. Kasety i płyty przemycano, a w miastach portowych można było znaleźć nawet sklepy z nielegalnym J-popem. Niektórzy próbowali też łapać japońskie fale radiowe, by słuchać hitów takich gwiazd jak Hikaru Utada, SMAP, X Japan czy Namie Amuro. Namie Amuro cieszyła się w Korei szczególną popularnością. Na Koreańczykach robiły wrażenie nie tylko jej niesamowite zdolności wokalne i taneczne, ale również jej wygląd. Piękna, smukła, długonoga i wysportowana Namie trafiała idealnie w koreańskie standardy piękna.
A na dodatek była również ikoną mody. Wszystko to w połączeniu z jej popowo R and B stylem sprawiło, że stała się jedną z największych inspiracji dla młodszych koreańskich artystek. Według J Y Park, szefa jednej z największych k-popowych agencji w kraju i twórcy kultowej grupy Twice, to właśnie Namie Amuro była ikoną i wzorem do naśladowania dla piosenkarek koreańskich i właśnie takie artystki chcieli tworzyć producenci K-popowi. Wpływ jej imidżu i choreografii na żeńskie grupy K-popowe jest nieoceniony. Tak naprawdę K-pop czerpie inspirację z J-popu po dziś dzień. U New Jeans na przykład bardzo wyraźnie widać wpływy dziewczyn z japońskiego Speed. Jeśli chodzi zaś o grupy męskie, mówi się, że grupy z japońskiej agencji Johnny's Entertainment, takie jak SMAP, Arashi czy Kinki Kids, mocno inspirowały wczesne boysbandy z Korei, a cały system treningu idoli K-popu to niemal bezpośrednia kopia modelu Johnny's. Co ciekawe, silną inspiracją dla koreańskich boysbandów były również rockowe zespoły Visual Kei. Chodzi oczywiście wyłącznie o inspirację wizualną, której możemy się doszukiwać nawet wśród współczesnych grup. Od połowy lat dziewięćdziesiątych rząd Korei zaczął inwestować znaczne sumy w branżę rozrywkową, co przyczyniło się do powstania tak zwanej koreańskiej fali. O co chodzi? W dużym skrócie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku mieliśmy do czynienia z azjatyckim kryzysem finansowym, który zaczął się w Tajlandii i rozprzestrzenił się na inne kraje, takie jak Malezja, Filipiny, Indonezja, Singapur oraz Korea Południowa. Korea, szukając nowych sposobów na ożywienie swojej gospodarki, dostrzegła wielki potencjał eksportowy kultury popularnej. W latach dziewięćdziesiątych bowiem coraz większą popularnością cieszyły się w Azji koreańskie dramy, filmy i muzyka. Ówczesny prezydent Kim Dae-jung wdrożył całkiem nową strategię rozwoju gospodarki, a rząd zaczął wspierać przemysł filmowy, muzyczny i telewizyjny poprzez dotacje, ulgi podatkowe czy promocję międzynarodową, co było dość konkretnym wsparciem. Można stwierdzić, że poprawa wizerunku i sytuacji gospodarczej kraju była ściśle związana z rozwojem rynku muzycznego, ponieważ K-pop był i jest sercem koreańskiej fali. Z wiedzą i doświadczeniem zdobytym w Japonii oraz wielkim wsparciem od rządu, K-pop był gotowy na podbój świata. Zaczął od Japonii, która wciąż jest jednym z największych rynków zagranicznych dla koreańskiej muzyki. Boa była tą, która utorowała drogę do sukcesu w Japonii innym koreańskim gwiazdom, ale prawdziwym przełomem w popularyzacji K-popu oraz ogólnie koreańskiej kultury w Japonii okazał się debiut grupy pochodzącej z tej samej agencji Girls' Generation, znanych w Japonii pod nazwą Shoujo Jidai. Dziewięć pięknych i zdolnych Koreanek zadebiutowało w Japonii w dwa tysiące dziesiątym roku i błyskawicznie udało im się podbić serca japońskich fanów. A po serii sukcesów związanych z rekordową sprzedażą swojej muzyki, w roku dwa tysiące jedenastym zostały wyróżnione i razem z grupą Kara Stały się pierwszymi koreańskimi żeńskimi grupami, które wzięły udział w N H K Kohaku Utagassen, bardzo ważnym dla Japończyków tradycyjnym noworocznym koncercie. Nie wszystkim się to jednak podobało. Oprócz tego dziewczyny występowały w reklamach, w programach telewizyjnych i pojawiały się w magazynach modowych. Chociaż w Japonii nie brakowało żeńskich grup idolek, Girls' Generation z jakiegoś powodu zrobiły na japońskiej publiczności wyjątkowe wrażenie. Być może swój sukces zawdzięczały temu, co w opinii niektórych Korea doprowadziła do perfekcji, choć zdaniem innych do absurdu, czyli systemowi trainee. W K-popie funkcjonuje surowy system trainee, porównywalny czasem nawet do służby wojskowej. Tylko ci, którzy przetrwają te trudne warunki, mają szansę na debiut. Uczestnicy przechodzą lekcje śpiewu, tańca, nauki języków, aktorstwa, modelingu oraz muszą dbać o doskonałą sylwetkę i urodę, co często wiąże się z operacjami plastycznymi. Trainee zazwyczaj zaczynają swoją drogę we wczesnym wieku nastoletnim, są skautowani albo wybierani podczas castingów. Tak jak ich rówieśnicy uczęszczają na zajęcia szkolne, jednocześnie biorąc udział w intensywnych treningach. Ich umiejętności są co jakiś czas dokładnie sprawdzane i oceniane, a jeśli nie spełnią oczekiwań, mogą zostać odrzuceni nawet po kilku latach ciężkiej pracy. Poprzeczka jest zawieszona bardzo wysoko, w efekcie czego debiutujący K-popowcy są już wyszkoleni, piękni i gotowi. Wręcz idealni. W J-popie sytuacja wygląda zupełnie inaczej. W japońskich agencjach również odbywają się zajęcia z tańca i śpiewu, ale nie są one tak rygorystyczne jak w K-popie. Wręcz przeciwnie, japońskim idolom celowo pozwala się debiutować w mniej dopracowanym stanie, co pozwala fanom na obserwowanie ich rozwoju i wspieranie ich na tej drodze. Fani uwielbiają to doświadczenie, które stanowi podstawę świata japońskich idoli. Cieszenie się niedoskonałościami, opieka nad takim nieoszlifowanym diamentem, historia ich rozwoju oraz napotykane trudności są dla fanów bardzo istotne i cieszą się, że mogą im w tej drodze towarzyszyć. Spójrzmy na takie grupy jak Morning Musume czy A K B czterdzieści osiem, czyli podręcznikowe przykłady japońskiej sceny idoru. Chociaż dziewczyny są naprawdę bardzo urocze, raczej rzadko znajdziemy wśród nich piękności na poziomie supermodelek. Tak samo jest ze śpiewem i tańcem. Dziewczyny potrafią śpiewać i tańczyć, ale nikomu jakoś specjalnie nie zależy, by były japońską Christiną Aguilerą. Wręcz przeciwnie. Powinny być normalne, jak dziewczyny z sąsiedztwa. Nie powinny onieśmielać czy wpędzać w kompleksy. Japońskich idolek i idoli nigdy nie zobaczymy ubranych od stóp do głów w markowe ubrania, co jest w K-popie normą i podnosi prestiż koreańskich gwiazd. Liczy się przede wszystkim ich osobowość, która ma podnosić na duchu i pomagać przetrwać ich fanom w szarej rzeczywistości. Swoim debiutem Shoujo Jidai, czyli Girls' Generation, wprowadziły na japoński rynek zupełnie nową jakość i sprawiły, że japońskie idolki wyglądały przy nich jak banda dzieciaków. Dziewczyny zaskoczyły swoimi umiejętnościami wokalnymi, z których japońskie grupy raczej nie słynęły, oraz pewnością siebie i charyzmą, Na scenie i poza nią, ponieważ członkinie Shoujo Jidai świetnie radziły sobie również występując w rozrywkowych programach telewizyjnych, gdzie zadziwiały swoją umiejętnością posługiwania się językiem japońskim oraz wyjątkowym poczuciem humoru. Było oczywiście coś jeszcze. Ich marynarskie mundurki nie przypominały tych, które nosiły japońskie idolki. Japonki pokochały je za ich piękno i wyczucie stylu, a japońscy mężczyźni nie byli w stanie oprzeć się dojrzałemu urokowi długonogich Koreanek. Japońskie idolki były w poważnych tarapatach. I w sumie nie tylko idolki były w tarapatach, bo oprócz tego, że koreańskie grupy zaczęły przyciągać więcej uwagi niż rodzime, to na arenie światowej K-pop zaczął wypierać całą japońską muzykę popową. Girls' Generation stały się najpopularniejszą grupą idolek w Azji. Coraz więcej uwagi na świecie zaczął przyciągać Big Bang i ich Fantastic Baby, którego słuchali ludzie nie mający pojęcia o istnieniu K-popu. No a w roku dwa tysiące dwunastym Korea wypuściła prawdziwą bombę – Gangnam Style. Przebój, który dotarł wszędzie i oswoił cały świat z koreańską popkulturą. Reszta to już historia. Oprócz tego, że koreańscy idole i idolki mają stereotypowo atrakcyjniejsze sylwetki i są lepiej ubrani od gwiazd J-popu, co naprawdę odgrywa ogromną rolę w przyciąganiu uwagi świata, to nie możemy zapominać o roli samej muzyki. K-pop z jakiegoś powodu jest o wiele chętniej słuchany niż J-pop. Dlaczego? K-pop to muzyka, która skupia się na rytmie. Piosenki są taneczne, rytmiczne, zawierają szybko wpadające w ucho powtórzenia czy chwytliwe, łatwe do zapamiętania frazy. Często śpiewane w języku angielskim. Są one tak sprytnie skonstruowane, że nawet ci, którzy nie znają koreańskiego, mogą śpiewać i cieszyć się utworem właśnie dzięki tym krótkim fragmentom. Dla nastawionego na sukces zagraniczny K-popu jest to naprawdę bardzo ważne. Piosenki mają przecież docierać do jak największego grona odbiorców. Z tego samego powodu też K-pop zawsze stara się dorównywać muzyce zachodniej, stale wprowadzając nowatorskie formy ekspresji i współczesne brzmienie. Oczywiście K-pop ma swoje oryginalne brzmienie, ale jest ono mocno inspirowane muzyką zachodnią i przez to przystępne dla zachodnich słuchaczy. Mamy też dużo rapu, który jest obecnie jednym z najpopularniejszych gatunków muzycznych na świecie i który w języku koreańskim brzmi świetnie. K-pop jest też nowoczesny, jeśli chodzi o marketing, który skupia się głównie na internecie i social mediach. Single promuje nie tylko teledysk, ale często seria specjalnych filmików z choreografią do utworu, która może być odtwarzana przez fanów i napędzać zainteresowanie zespołem, na przykład na TikToku. Kilka lat temu popularne były także filmy z reakcjami na nowe teledyski, co budowało wokół premiery nowych piosenek Rangę internetowego wydarzenia. Nie bez znaczenia jest również fakt, że wszystkie nowe piosenki tego gatunku są bardzo łatwo dostępne w serwisach streamingowych. Jeśli chodzi o J-pop, to w odróżnieniu od skupionego na rytmie K-popu, tu zdecydowanie ważniejsza jest melodia. Dlaczego tak się dzieje? Bardzo dużą rolę odgrywa tutaj sam język. Język japoński nie jest bowiem tak rytmiczny jak angielski czy koreański, a ta niemożliwość przystosowania się do rytmu języka wymusza w pewien sposób na J-popie, by skupił się na melodii i kompozycji, która bardzo często jest dość skomplikowana, zawiera wiele różnych części i złożonych progresji akordów. Sami Japończycy zaś często uważają, że w ich języku niemal niemożliwe jest stworzenie prostego hitu, który opierałby się na czterech akordach powtarzanych w kółko, tak jak to często bywa na zachodzie. Skupienie się na melodii idzie w parze z koncentracją na tekstach, które są o wiele bardziej poetyckie niż k-popowe. Teksty piosenek j-popowych są bardzo emocjonalne i koncentrują się na wewnętrznych przeżyciach. Poruszają tematy miłości, pór roku, przemijania i trudów życia. Z kolei ulubione tematy w K-popie to miłość, pewność siebie, motywacja, młodość i zabawa. Biorąc pod uwagę, że zagraniczni słuchacze prawdopodobnie nie rozumieją w odpowiednim stopniu ani japońskiego, ani koreańskiego, znacznie łatwiej będzie wczuć im się w prostą tematykę piosenek koreańskich. Tak jak wspominaliśmy sobie wcześniej, japoński rynek jest drugim co do wielkości na świecie. Z tego powodu japońscy artyści nie mają aż takich ambicji robienia kariery za granicą, bo ze względów finansowych zdecydowanie wystarczy im sukces na rynku krajowym. Skoro nie muszą podbijać świata, podążanie za zagranicznymi trendami przestaje być koniecznością. Japoński rynek muzyczny rozwija się więc w swoistej izolacji, w konsekwencji czego dla amerykańskiego czy europejskiego słuchacza niektóre japońskie hity mogą wydawać się nie na czasie. Nie dba się również o nowoczesną promocję zagraniczną, a zdarza się i tak, że niektórych piosenek nie znajdziemy na serwisach streamingowych. W konsekwencji czego otrzymujemy taneczny, nowoczesny, podobny do muzyki zachodniej, a w związku z czym łatwy w odbiorze K-pop oraz liryczny, bardziej złożony i często nie do końca zrozumiały J-pop. Gdy dodamy do tego polityczne i finansowe wsparcie koreańskiego rządu, mamy rozwiązanie zagadki, dlaczego to gwiazdy koreańskie występują na amerykańskich festiwalach i reklamują najbardziej ekskluzywne domy mody w Europie. Chociaż K-pop i J-pop to dwa stale porównywane ze sobą gatunki, różnią się od siebie praktycznie wszystkim. Dużo mówi się o tym, jak rzekomo K-pop wygrał z J-popem. Ale czy Japonia w ogóle brała udział w tej wojnie?
Czy ma sens porównywanie kogoś, kto od samego początku działa z nadzieją na osiągnięcie sukcesu zagranicznego, z kimś, kto nastawiony jest wyłącznie na sukces na swoim bardzo specyficznym swoją drogą rynku? Determinacja, otwartość, skuteczne metody promocji. Myślę, że J-pop wiele może nauczyć się od K-popu. Pamiętajmy jednak, że sukces komercyjny nie zawsze musi oznaczać, że coś jest lepsze. I być może warto przyjrzeć się temu, co do zaoferowania ma J-pop, bo ma bardzo dużo. Przede wszystkim wielu niezależnych artystów, którzy sami tworzą swoją muzykę oraz różnorodność, której na pewno brakuje w K-popie. Bardzo dziękuję za uwagę. Piszcie w komentarzach, czy wolicie K-pop, czy J-pop i co sądzicie o tym całym konflikcie.